Siemanko wszystkim na naszym kanale. Kochani, w dzisiejszym odcinku spróbujemy za pomocą jednego chyba z najpotężniejszych wulkanów, jeśli chodzi, to jest fontanna bardziej, wulkan fontanna, dla laika to i tak jeden ciort. Najpotężniejsza dlaczego? Miałem w swoim życiu wiele wulkanów, wiele fontan, którym przepalaliśmy patelnie, którym przepalaliśmy różne ciekawe rzeczy, ale jednak ta od Funke robi mega, mega dobrą robotę, więc w dzisiejszym odcinku podnosimy mega wysoko poprzeczkę. Nie będziemy przepalać żadnej patelni ani czajniczka. Spróbujemy przepalić kłódkę, dość dobrą stalową kłódkę. Zobaczymy, czy jeśli bym uwięził sobie rower, czy jestem w stanie wulkanem przepalić taką kłódeczkę. Następnie mam takie zapięcie. <laughs> Jest zimno i patrzcie, jak zesztywniało. <laughs> Więc po prostu zamarzło. Mamy takie zapięcie z łańcucha. No i zobaczymy, czy po prostu wulkan też da radę po prostu przepalić taki oto, takie podstawowe zapięcie rowerowe. I jeszcze jak coś zostanie, no to gdzieś sobie tego wulkanika odpalimy. W wolnej chwili oczywiście zapraszam Was do sklepu pirohit.pl. Z kodem ELITA macie 5%. Jeśli kod Wam nie działa, to pewnie macie już przypisane rabaty, nawet do 18% taniej. Sklepy stacjonarne Piła, Szczecin, Radom. Dokładne adresy są w opisie. Instagram Machony69, tam wrzucam Instastory. No i co? No i zobaczymy, czy ten wulkanik przepali te wszystkie bajery. A więc zapraszam Was, nygusy, na test. Kluczyki. I tak po długości zobaczymy. <laughs> Jestem mega ciekaw, czy coś z tego będzie. Jak huta. Jak ja.
Ale epickie nagranie, ja pierdzielę, nic się nie odzywałem. Nic się nie odzywałem, ale normalnie widziałem, jak silnik rakietowy, jak to wszystko rozpuszczało. Zobaczcie. Tak to wygląda tutaj. <laughs> Jak cieplutko, idzie się ogrzać, jak jest ten mróz. I powiem wam tak, kluczyki to widziałem, jak się rozpuszczały. Widzicie? Teraz to chyba na stałe przyspawało, bo tutaj, tu gdzie tu się wyciągało, tu, o, czekajcie. O, nie widać. Tutaj jak się wyciągało tak, to teraz to jest chyba na stałe przyspawane. No, kamera zamarza. Ech. Tutaj jest kluczyk jeden, drugi jest rozpuszczony. No dobra. Uuu, damn! Trzeba to jakoś wystudzić, nie mam żadnej wody. Uuu, o, jak się studzi. Ła, to jest mega gorące. <laughs> Uuu, damn. Syczy jak wariactwo. Ty, ale powiem wam fajne. Dobra, idziemy teraz po kłódkę i lecimy zaraz dalej. Tylko teraz ustawię kamerę na statywie, żeby mi ręka nie chodziła, bo epickie nagranie można nagrać. Dobra, kochani, lecimy, zobaczymy, czy damy radę przepalić kłódkę. Ja! Wywaliłbym się. Dawaj, maleńka. Obstawiajcie, da radę czy nie? Jak się naczerwieniła. Poszła! Jest! Przepalona! Ło! Pięknie. Rewelacyjnie, powiem wam, na kamerze to wygląda epicko.
Oh yeah! Zobaczymy. Już wam mówię, kłódka strzeliła. Czyli za pomocą wulkanu od Funke jesteśmy w stanie rozkokosić kłódeczkę, ale ciepło, fajnie przy tym. Jesteśmy w stanie rozkokosić kłódkę i zobaczcie. Nawet to wyskoczyło, ten bolec, widzicie? To wyskoczyło, czyli kłódkę tak nagrzało, że to musiało wyskoczyć, a to było zamknięte. No. Ładnie przepaliło. Kurde, a z tej strony nie widać, żeby coś się stało. No to teraz podnosimy wyzwanie. Będziemy przepalać kłódkę w poprzek. Przy okazji damy łańcuch i kłódeczkę. Musimy próg i spróbujemy teraz przepalić kłódkę w poprzek. Zapięcia nie przepalam, bo to zapięcie jest o wiele delikatniejsze niż samo zapięcie od kłódki. Ta góra, więc sama fontanna bez problemu przepali łańcuch, więc szkoda wulkanu, szkoda wulkanu. Spróbujemy wulkanem przepalić w taki oto sposób kłódkę. No jestem ciekawy, czy da radę, czy nie. Chyba nie da rady, chociaż miotacz dobry. Coś tam topi. Chyba nie da rady. No, nie dał rady. Ale tak, kłódka jest cała czerwona. I powiem wam tak. Szacun dla kłódki, zobaczcie. Zobaczcie. Nic. Nic. Jest tylko ta flegma, którą wulkan wypluwał na kłódkę. Tylko to jest. Nie ma nic. To jest wypukłe, to nie jest wklęsłe. Zobaczcie z tej strony. Widzicie?
To jest wypukłe. A zobaczcie, co się stało z pustakiem. Jak jest pustak wypalony, zobaczcie. Od temperatury pustaka wypaliło. Wow. No. Mega. Mega wypalenie, tak jakby ktoś jakąś kątóweczką pocisnął. No i tutaj z panela ile zostało, więc wniosek z tego odcinka jest taki. Ui, jak szybko śnieg znika. Wniosek z tego odcinka jest taki, że jak kiedyś byście chcieli przepalać dobrym wulkanem, fontanną kłódkę, czyli na przykład takim zielonym tym z Funke, wariatem. Tak to wygląda, jakby kto kiedyś chciał. No to powiem wam krótko, zwięźle na temat. Górę przepalicie, górę przepalicie. Tego nie przepalicie. Nie da rady. Nawet jeśli bym użył trzech wulkanów, raczej by nie przepaliło. A ten łańcuch to bez problemu by przepaliło, bo to jest grubsze od tego łańcuszka, więc. No dobra, ja się z wami żegnam. Jeśli chcecie więcej takich zwariowanych odcinków, co można jeszcze przepalić, piszcie mi jak najbardziej w komentarzach, co można przepalić. No to będziemy to przepalać. Więc ja się z wami żegnam. Trzymajcie się ciepło, dbajcie o siebie i innych. I słynny kibelek. Na razie.